Hej, mój znajomy powiedział kiedyś, w Boga nie wierzę, ale szatan żyje i jest wśród nas. I dziś zastanowimy się właśnie nad tym, czyli nad szatanem. Zacznijmy może od tego, skąd się w ogóle wzięła taka idea i jaka, jaka jest, jaka jest jej historia. Gdzieś w okolicach prehistorii, jakiś praczłowiek albo jeszcze być może jakaś wcześniejsza forma, zdała sobie sprawę, że istnieje coś takiego jak zło. I mówiąc zło, mamy tutaj na myśli coś konkretnego, odróżnialnego od y, nieprzyjemnego doświadczenia czy krzywdy, ponieważ jest masa, masa różnego rodzaju krzywdy, której doświadczamy, prawda? Kogoś zjadł lew, na kogoś, nie wiem, drzewo się przewróciło i to jest straszne, oczywiście to jest nieprzyjemne, to jest niewłaściwe, jest wszystko, jest jak najbardziej negatywne, są to wszystko negatywne zjawiska. Natomiast istnieje osobna kategoria, której wszyscy mamy, na, na temat której wszyscy mamy pewne poczucie. A mianowicie, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w tłumie ludzi i ktoś nas uderzył. I odwracamy się i, i naszym zdaniem ta osoba zrobiła to przez przypadek. I reagujemy na to w, wtedy w zupełnie... Bo oczywiście możemy być źli na tą osobę, nawet jeżeli zrobiła to przez przypadek i tak dalej, ale reagujemy na to zupełnie inaczej, niż gdybyśmy się odwrócili i odnieśli wrażenie, że ta osoba specjalnie nas uderzyła, żeby, żeby zrobić nam krzywdę. Rozróżniamy te dwie sytuacje. Sytuację, w której stało się coś, coś, co nam się nie podoba, oraz sytuację, w której ktoś świadomie zrobił komuś krzywdę. Ktoś kogoś świadomie skrzywdził celowo. I tego typu poczucie, że istnieje coś takiego jak niewłaściwe zachowanie, jak, jak robienie czegoś, co jest, no właśnie, złe, jest, wydaje mi się, że uniwersalne dla ludzi w ogóle. I oczywiście w różnych kulturach, w różnych czasach istnieją bardzo różne y, koncepcje na temat tego, co jest właściwe, a co jest niewłaściwe i jak dokładnie wygląda ta, jak, jak w praktyce do czego się sprowadza takie zachowania. Natomiast uniwersalnym jest stwierdzenie, że istnieje coś takiego jak niewłaściwe zachowanie, że istnieje, istnieją rzeczy, których nie należy robić, że robienie ich jest złe. I z tej idei stopniowo, z tej idei, która pojawiła się gdzieś tam być może w prehistorii, stopniowo narodził się, narodziło się takie bardziej uniwersalne postrzeganie zdolności do zła. To znaczy, zauważono, że jest jakiś, jakaś osoba, jakiś, jakiś zły człowiek, nazwijmy to, który jest zdolny do, do robienia, do robienia czy, złych rzeczy, do robienia rzeczy, które nie tylko, powiedzmy, nam się nie podobają, ale które uważamy, że są niewłaściwe. I potem zauważamy, że jest druga osoba, która też robi jakieś niewłaściwe rzeczy i zauważamy, że zauważono moim zdaniem, że Ta zdolność do robienia tych złych rzeczy w jednej osobie i w drugiej osobie ma ze sobą coś wspólnego. Istnieje coś, co łączy, co, co jest wspólne pomiędzy wieloma różnymi przypadkami zła. I wyabstrahowano na tej podstawie ideę zła istniejącego jako coś, jako coś powiedzmy ponad tymi ludźmi, co się w tych osobach również w nas manifestuje. W sensie powstało zło jako abstrakcyjna idea, że jest jakieś zło i ci ludzie czynią zło. Że to nie było, nie było już po prostu, nie było już patrzenie na, na poszczególny, na poszczególne czyny poszczególnych ludzi, poszczególne grupy, jakkolwiek się na to patrzyło i że o, to jest niewłaściwe, to jest niewłaściwe, to jest niewłaściwe, że nie, istnieje coś takiego jak zło, jakieś takie ogólne i w wielu różnych miejscach możemy zobaczyć jego przejawy. I w wielu kulturach y, następnie doszło do czegoś takiego jak, jak takiej uniwersalizacji tej zdolności do zła, czyli do założenia, że tą zdolność posiadają wszyscy ludzie. Nie tylko na przykład, nie wiem, tam ci źli podli barbarzyńcy, których nienawidzimy, bo my to jesteśmy dobrzy, a tamci są zdolni do zła. Nie, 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 tylko że wszyscy ludzie są zdolni do, a być może nawet skłonni do zachowań niewłaściwych. I to ma oczywiście bardzo, bardzo wiele różnych, w wielu różnych formach się to przejawiało, w różnych kulturach, między innymi na przykład w Mezopotamii, w starożytnym Babilonie, w, w tym micie, w tym micie i w tym ichniejszym micie, micie założycielskim, Enuma Elish zdaje się to się nazywa. O ile dobrze pamiętam, Marduk stwarzając ludzi, Bóg Marduk stwarzając ludzi, jako jeden ze składników do stworzenia człowieka używa krwi Kingu, czyli króla potworów, króla demonów. To znaczy i, i jest ona w każdym człowieku i w, w każdym z nas ma ona, istnieje ten element zła. Oczywiście w naszej kulturze jest to idea grzechu pierworodnego i oczywiście grzech pierworodny jest odrobinę bardziej złożoną ideą i no nie będziemy się teraz w to zagłębiać, ale między innymi oznacza on właśnie również to, że każdy z nas jest, niezależnie od tego kim jest, kim się urodził, każdy człowiek jest zdolny, a również nawet skłonny do zła, do zachowań, które są uznawane za niewłaściwe. I w naszej już kulturze przechodząc, ta idea tego zła z czasem została spersonifikowana do idei, do, do osoby szatana. I rozwój tego nie jest taki całkiem oczywisty, ponieważ w, w Biblii na przykład szatan pierwotnie w tych najstarszych księgach, między innymi w księdze Hioba, bo księga Hioba jest jedną z najwcześniej powstałych ksiąg w, w Starym Testamencie, szatan występuje jako, jako oskarżyciel, jako anioł oskarżający ludzi przed Bogiem, jako wytykający ich błędy, jako wykazujący, że są niedostateczni, że są niewłaściwi i tak dalej. Natomiast dopiero z czasem zostało to sformalizowane jako to ostateczne zło, jako źródło wszelkiego zła, właśnie jako to, jako to, jako uosobienie, personifikacja tej źródła wszelkiego zła, tego, co manifestuje się w wielu różnych, w wielu różnych mm, złych uczynkach, złych odczynach, złych zachowaniach. Co ciekawe, można tutaj też powiedzieć, że na przykład w, w Księdze Rodzaju, na samym początku, kiedy mamy węża w ogrodzie, w samym tekście można zauważyć, że w samym tekście nigdzie nie jest napisane, że wąż w ogrodzie to jest szatan. To znaczy skojarzenie węża, no tego owocu i tak dalej, z, z szatanem, z tym źródłem wszelkiego zła, nastąpiło dopiero później w tradycji. W samym tekście Księgi Rodzaju nigdzie nie jest napisane, że to jest, że to jest szatan, bo to jest po prostu wąż. Natomiast dlatego pokazuje, że ta idea do obecnej formy stopniowo po prostu ewoluowała. Natomiast no, ostatecznie doszła właśnie do, do, do czegoś takiego jako do szatana jako, jako uniwersalnego źródła wszelkiego zła, do czegoś, co podszeptuje nam i nakłania nas do, do złego i od czego żaden z nas nie jest w stu procentach wolny, ponieważ każdy z nas jest podatny na, na wpływ tego typu zjawiska, nazwijmy to. I no i właśnie. I tutaj kończy się, że tak powiem, taka warstwa pragmatyczna tej idei. Oczywiście, powiedzmy, w chrześcijaństwie szatan ma, szatan jest również paroma innymi rzeczami, wrócimy do tego na sam koniec, natomiast tutaj powiedzmy, że kończy się ta warstwa pragmatyczna. I jeśli się podejdzie do tej warstwy pragmatycznej, z perspektywy nawet takiej, wydaje mi się, psychologicznej, to wydaje mi się, że jest ona całkowicie właściwa. To znaczy, nie ulega wątpliwości, że w nas samych istnieją siły, powiedzmy to, które nakłaniają nas do robienia rzeczy, o których wiemy, że kogoś skrzywdzą, albo że nawet, że skrzywdzą nas samych. Innymi słowy, mówiąc takim narracyjnym bardziej językiem, mamy upadłą naturę. I to jest prawda, to, to chyba wydaje mi się, że nikt tego nie, nie będzie próbował kwestionować, chociaż zobaczymy w komentarzach, ale mamy upadłą naturę. To znaczy każdy z nas ma w sobie nie tylko możliwość, ale również pewnego rodzaju skłonność, ponieważ chyba każdy z nas zrobił coś złego i pamięta, jak to jest, że to nie, no, nie, nie wchodząc w te szczegóły. Natomiast ma, ma tego rodzaju upadłą naturę, od której nie jesteśmy w stanie w stu procentach się uwolnić. To znaczy oczywiście nie musimy tej upadłej naturze się poddawać, możemy, możemy jej przeciwdziałać, natomiast każdy ma, z nas ma tego typu odruchy i na warstwie właśnie tradycyjnej, mitologicznej źródło tego, Źródło tej, tego zjawiska, które manifestuje się w nas wszystkich, nazywa się właśnie, właśnie szatanem. Szatan to jest w tym momencie, szatan jest po prostu nazwą na źródło wszelkiego zła. Nawet na warstwie idei, stającej jako po prostu jako, jako nadrzędne zjawisko motywujące ludzi do tego typu rzeczy. I oczywiście można tutaj powiedzieć, że to, co wszystko opisałem, nie należy tego nazywać szatanem, prawda? Ponieważ można powiedzieć, że o, bo to, się, to jest religijna koncepcja i da się to opowiedzieć inaczej. I oczywiście można powiedzieć, że idea ta, jak tak, jak wszystko inne, potrafi być nadużywana. I oczywiście, że tak, to jest oczywiście prawda, no w sensie nie będziemy teraz tu wchodzić, ale oczywiście, że istnieją takie rzeczy jak, nie wiem, nie wiem, straszenie dzieci piekłem albo coś takiego, w sensie tak jak każde, tak jak wszystko, również te idee da się oczywiście nadużyć i może komuś wyjść to na złe. Natomiast można powiedzieć, że lepiej y, opisać to, co teraz powiedzieliśmy, że omówić to skłonność do zła, zdolność do, do, do tego, że, że, że w każdym z nas istnieje coś takiego, zamiast używać takiej uproszczonej opowieści de facto o szatanie. Natomiast, nie wiem, naprawdę, czy ktoś uważa, że do przekazania ludziom tej idei, która, tak jak mówię, wydaje mi się, że ma jak najbardziej bezpośrednie odzwierciedlenie w rzeczywistości, że przekazywanie tej idei ludziom, którzy się w ogóle nie interesują tego typu tematyką, łatwiej jest opowiadać ludziom o wyabstrahowaniu idei zła i o tym, że jak odkrywaliśmy to, że każdy jest zdolny do niewłaściwych zachowań, że to jest łatwiejsze opowiadać ludziom to w ten sposób, niż opowiedzieć im, że każdemu do ucha szepcze szatan? To znaczy, wydaje wam się, że... Znaczy, bo jestem sceptycznie nastawiony co do tego, czy wchodzenie w szczegóły jakieś tego, tego typu zjawisk u- działa użytecznie na przekazywanie tego typu treści. W sensie, wydaje mi się, że znacznie skuteczniej jest powiedzieć komuś o mrocznej sile, która żyje w nas wszystkich i tak dalej. A co więcej, idea szatana w naszej kulturze już, jest już zespolona z, z tym, z tym co, co mówiliśmy, czyli z, mm, właśnie z mroczną siłą, która żyje w nas wszystkich i która z, skłania nas, powiedzmy, do złego. I co jest tutaj istotne, że mówiąc osobom, które są, tak jak mówię, niezainteresowane w ogóle tym tematem, że szatan nie istnieje. Komuś się może wydawać, że po prostu, mm, że, że oznajmia danej osobie, że nie ma żadnego, nie wiem, tam typa z widłami, prawda, który tam cię będzie szturchał w tym kotle ze smołą, jak będziesz niegrzeczny, i że to jest koniec tego tematu. Ale to nie jest prawda. W momencie, kiedy ta nazwa, ta idea funkcjonuje w naszej kulturze tak, jak funkcjonuje, mówienie ludziom, że szatan nie istnieje, niesie ze sobą również informację, że nie ma w tobie żadnej mrocznej siły, przed którą powinieneś się mieć na baczności, a to jest po prostu nieprawda. To znaczy, każdy z nas ma w sobie pewne, no mówię, możemy to nazwać mroczne siły, oczywiście no to jest symboliczna nazwa tego w sensie, przed którymi powinien mieć, być na baczności i które w pewien sposób nas przekraczają, których nie rozumiemy w stu procentach. I tak się składa, że no nie wiem, Po prostu nigdy chyba jeszcze nie słyszałem, aby ktoś mówił ludziom, że nie ma żadnego szatana, ale pamiętajmy o tym, że jesteśmy zdolni do zła. Natomiast bardzo często ludziom słysza-, słyszałem, jak ludzie krzyczą z, z dumą, że nie ma żadnego szatana, to jest wszystko głupota. I tyle. To znaczy, zatrzymywania się, zatrzymywanie się na tym, biorąc pod uwagę kontekst całej tej idei, jaki on funkcjonuje w naszej kulturze, wydaje mi się, że jest po prostu nieodpowiedzialne. I oczywiście można powiedzieć, jestem pewien, że ludzie, którzy to słuchają, niektórzy powiedzą, że, że przesadzam, że, że próbuję wcisnąć ludziom jakąś... Mm, nie, że próbuję, że próbuję wcisnąć ludziom złe patrzenie na tą, na tą, na te, na to zjawisko. Ale rozważcie, zachęcam do rozważenia pewnej analogii. Istnieje, znaczy istnieje. Jest coś takiego, jest taka idea jak matka natura. Znaczy tak, tak w ogóle to natura nie jest naszą matką, tylko naszą siostrą, ale to jest zupełnie osobny temat i być może kiedy indziej sobie o tym opowiemy, natomiast to tym razem zostaniemy już przy tej tradycyjnej wersji matki natury. I można powiedzieć, że jest coś takiego jak matka natura. I jeżeli ktoś wyjdzie i zacznie głosić ludziom, że nie, nie ma niczego takiego jak matka natura, no to pierwsze, co się, pierwsze, co się nasuwa, mi by się przynajmniej napis- nasunęło, gdyby ktoś tak mówił, to co masz dokładnie na myśli? To znaczy, ktoś twierdzi, mówiąc, nie ma czegoś takiego jak matka natura, to co? Masz na myśli, że symboliczna reprezentacja, powiedzmy, matki natury, czyli jakiejś tam, nie wiem, zielonej pani z kwiatami we włosach, nie jest dosłowna. No to no, no, no oczywiście, że tak. No w sensie chyba żaden, żaden inteligentny, inteligentny, żaden człowiek, który spędził nad tym zagadnieniem dłużej niż pięć minut, chyba nie będzie sądził, że istnieje jakaś zielona pani z, kwiatka, z kwiatami we włosach, która jest fizycznie matką naturą. Więc w sensie nie widzę żadnego powodu, żeby krzyczeć, mówiąc, żeby powszechnie informować ludzi, nie ma żadnej matki natury w tym sensie. Natomiast być może ktoś ma na myśli, że nie ma żadnej, że nie ma żadnej siły, która ukarze nas, jeśli nie będziemy dbać o przyrodę. A to po prostu nie jest prawda. Oczywiście, że istnieją, mówimy, możemy nazwać to pewne siły, które ukażą nas, jak nie będziemy dbać o przyrodę. No chyba nikt nie chce tego w tym momencie podważać. I natomiast wydaje mi się, że ta analogia, powiedzmy, że tak musimy dbać o matkę naturę, jeśli będziemy, nie wiem, śmiecić i nieodpowiedzialnie postępować z przyrodą, to matka natura nas ukarze. To chyba nikt nie kwestionuje, że to, że to, że to, że to zdanie, pomimo iż oczywiście nie jest dosłownie prawdziwe, chyba nikt nie będzie się kłócił, że to jest fałsz. Że jeśli nie będziemy dbać o przyrodę, to matka natura nas ukarze. Znaczy, oczywiście, że ono nie jest dosłowne, ale wydaje mi się, że tego typu analogię ludziom jakoś dużo łatwiej jest przejąć, jak kiedy zaczynamy mówić w tym, w tym kontekście na przykład o szatanie, to oczywiście zaczynają się bóle, że nie powinniśmy tego robić. A, i jest jeszcze jedna kwestia. No ale co z ludźmi, i to też się odnosi do, do tego, co omawiamy, co z ludźmi, którzy biorą tą symboliczną reprezentację całkiem na serio?
Na przykład, co jeśli są jakieś osoby, które naprawdę uważają, że istnieje matka natura dosłowna jako tam, nie wiem, zielona pani, której będzie smutno i która nas ukarze, jeśli nie będziemy, jeśli będziemy, nie będziemy śmiecić albo coś takiego. No ja osobiście wo- oczywiście wolałbym, żeby, byli, żeby ci ludzie wszyscy rozumieli to na tej głębszej warstwie, natomiast jeżeli dla kogoś yy, branie tej symbolicznej reprezentacji na serio jest jedynym powodem, dla którego ta osoba nie śmieci na trawniku, no to ja już wolę, żeby brał tą symboliczną reprezentację na serio. Znaczy, ja mówię, serio, lepiej byłoby, gdyby ta osoba się wgłębiła w to wszystko, natomiast no nie wymagajmy tego od każdego, bo ludzie nie są tym po prostu zainteresowani. I jeżeli branie tego na taki, no nazwijmy to prostacki sposób, jest dla kogoś jedynym sposobem, żeby postępował odpowiedzialnie w tym temacie, no to okej. W sensie, no okej, okay, no niech będzie. I, I oczywiście mówię, to jest moja perspektywa na to. Można oczywiście powiedzieć, że, że ktoś wolałby, żeby ktoś wolałby to tłumaczyć wszystkim ludziom naprawdę od zera do tego, no ale no powodzenia z tym przedsięwzięciem. Natomiast jeżeli ktoś mi, oczywiście pojawią się, się, się tematy, że nie, że to jest kłamstwo w słusznej sprawie. To nie jest kłamstwo, to jest heurystyka. To jest uproszczenie pewnych zjawisk, ponieważ mówimy o zjawiskach cały czas, które faktycznie mają miejsce i które faktycznie zachodzą, tylko upraszczamy to do opowieści, żeby dało się to przekazać ludziom, którzy niekoniecznie są tym zainteresowani. Zresztą nie tylko tak, to znaczy zamykanie tego typu zjawisk w tego typu opowieści naprawdę niejednokrotnie jest bardzo dobrym sposobem na myślenie o tym, nawet ze świadomością, że, ona, że, że, że ta opowieść nie jest dosłowną reprezentacją tego, co ma miejsce, a co więcej, zamykanie tego typu rzeczy w opowieści jest kluczowe do przekazywania ludziom tego właśnie w formie zrozumiałej dla wszystkich. Wracając do szatana, oczywiście można powiedzieć, że, że, że nie, że da się to zrobić lepiej, że da się to zrobić, że da się tę opowieść o, o tym, że każdy z nas jest zdolny do zła, da się, że da się to opowiedzieć inaczej, w formie, która nie będzie nadużywana, w formie lepszej niż to, co do tej pory mamy. I ja zapraszam oczywiście do, ja oczywiście zapraszam do tworzenia tego typu pomysłów i niewykluczone, że da się to zrobić lepiej. Natomiast generalnie obecna forma tej opowieści, jaką mamy, no to jest właśnie ta opowieść, która przetrwała, która okazała się skuteczna przez ostatnie jakieś trzy tysiące lat, więc jeżeli ktoś uważa, że ma coś lepszego, zachęcam, natomiast jestem troszeczkę sceptycznie do tego nastawiony. I to oczywiście nie znaczy, że nasza obecna symbolika jest doskonała, bo oczywiście nie jest doskonała. I to jest ta warstwa pragmatyczna, o której mówiliśmy. Natomiast w chrześcijaństwie, powiedzmy, w religiach teistycznych, idea szatana jest rozbudowana o pewne dodatkowe aspekty. I za- zaznaczam, że mówimy teraz o, o samym szatanie, a niekoniecznie o piekle i potępieniu, ponieważ to są trochę inne tematy i to, no, to są powiązane, natomiast też nie będziemy w to wchodzić szczególnie, aż tak bardzo szczegółowo. Więc po pierwsze, Postuluje się, że szatan, że ta zdolność do zła, która manifestuje się w każdym człowieku, istnieje niezależnie od ludzi. Znaczy, że ona jest osobnym bytem, który jedynie manifestuje się w człowieku, natomiast no po prostu istnieje niezależnie od niego. Dokładnie w takiej wersji, powiedzmy, mitologicznej nawet można powiedzieć, że, że w chrześcijańskiej przynajmniej mitologii szatan jest królem wszystkich demonów, tak? To znaczy, że jest władcą tych innych, pomniejszych sił, które manipulują nami, rządzą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co istotne, co jest bardzo istotne, to w kwestii, w narracji chrześcijańskiej to źródło zła nie jest pierwotnym elementem rzeczywistości. To znaczy, ponieważ szatan jest w chrześcijaństwie upadłym aniołem. To znaczy, on nie jest zły z natury. Został stworzony przez Boga, przez osobowy, nieskończony absolut dobro, przez nieskończone osobowe dobro. Został stworzony dobrym, natomiast w procesie nadużywania wolnej woli spowodował swój własny upadek, odrzucił Boga i, i upadł. I to zło, ta zdolność do zła nie jest, nie została stworzona przez ten nieskończenie dobry absolut, tylko jest właśnie naturalnym, może nie, właśnie nie, <laughs> nie naturalnym to nie jest odpowiednie słowo, tylko jest jej obecny stan jest efektem nadużywania wolnej woli. Bo to też, to też odpowiada czasem się, nie wiem, jakieś takie powiedzmy prymitywne zarzuty można spotkać, że, a, że jak Bóg mógł stworzyć złego szatana. Nie, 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 nie. W chrześcijaństwie Bóg nie stworzył złego szatana, w chrześcijaństwie Bóg stworzył dobrego szatana, który dobrowolnie stał się zły. Co istotne, kolejna kwestia, w chrześcijaństwie to źródło zła, ta nasza zdolność do zła, która manifestuje się w każdym z nas, jest osobowe. To znaczy, można z nim wejść w relację. To znaczy, wchodząc w interakcję z tym naszym źródłem zła, można dostać odpowiedź od niego. Można dostać od niego pewne bodźce, powiedzmy, które nie pochodzą bezpośrednio od nas. I oczywiście to wszystko, co ja tutaj mówię, to nie traktujcie tego jako, nie wiem, przekonywanie kogoś do czegokolwiek. Ja opisuję po prostu, jak tego typu idee działają. Natomiast osobiście wydaje mi się, że tego typu idea jest przede wszystkim bardzo użyteczna i to nawet jeśli ktoś nie bierze na poważnie tej całej metafizycznej nadbudówki do tego, to chyba to wydaje mi się, że nadal można pragmatycznie używać idei źródła zła, które jest w nas wszystkich.
No bo każdy z nas jest zdolny do zła. Każdemu z nas zdarza się robić rzeczy, o których według naszej własnej oceny są one niewłaściwe. To znaczy, wiecie, że, zaszko- że, że coś, co zamierzacie zrobić, zaszkodzi komuś albo nawet wam samym, ale i tak to robicie. Robimy. No chyba każdy z nas miewał tego typu doświadczenia. I ta zdolność do zła, wydaje mi się, że nie przesadzam, jeżeli, jest, jeżeli powiem, że jest czymś, co nas w pewien sposób przekracza. To znaczy, nie jesteśmy w stanie całkowicie nad nią, nad nią zapanować, a już na pewno nie jesteśmy w stanie całkowicie się od niej uwolnić. I dlatego, raz jeszcze tak jak mówiłem, nawet jeśli ktoś nie, nie przyjmuje tej, że tak powiem, metafizycznej strony tego wszystkiego, to wydaje mi się, że jest to użyteczny sposób do podchodzenia do tego typu tematów. No i to zasadniczo wszystko. Jak zawsze napiszcie, co myślicie o tego typu temacie. To jest oczywiście moja perspektywa na to, jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, jeżeli ktoś uważa, że coś pominąłem albo chciałby to uzupełnić, to jak najbardziej zapraszam do komentowania. I jak zwykle napiszcie, jakie tematy chcielibyście zobaczyć później, co myślicie o tym i, i to tyle. Do usłyszenia. Hej.